Pani Agnieszka ma napadowy częstoskurcz około dwieście na minutę, udokumentowany w zapisie E K G, trwający od trzydziestu minut do godziny, bez innych chorób obciążających serce.
Moja choroba pojawiła się około ośmiu lat temu. Ataki rozpoczynały się w zasadzie w takich sytuacjach najbardziej spokojnych. Najczęściej były poprzedzone wcześniejszym stresem, ale wtedy, kiedy już byłam na tyle spokojna, wszystko, wszystkie sytuacje się w, w, ustabilizowały, następował atak.
Występowanie napadowej arytmii u pacjentów powoduje to, że pacjent żyje w zasadzie w ciągłym stresie. Rozwijają się wszelkie reakcje depresyjne, nawet reakcje nerwicowe, które zmieniają jego sposób postrzegania świata, sposób pracy, aktywność zawodową, aktywność w życiu rodzinnym. Kobiety, które planują ciążę, zwykle ją odkładają. Jest wiele zawodów, które z uwagi na to, że u danego pacjenta występuje arytmia, powodują dyskwalifikację.
Zaczęłam interesować się ablacją, mimo że moje ataki bywały rzadkie, ponieważ chciałam być na tyle osobą zdrową, na tyle osobą niezestresowaną, co by nie myśleć, że na przykład jadę autobusem, idę ulicą i się coś może stać, bo te ataki są nieprzewidywalne. To nie ma znaczenia, czy to jest noc, czy to jest dzień. No i po prostu kolejną sprawą to zrezygnować z leczenia farmakologicznego.
Dwie trzecie pacjentów, których poddajemy zabiegom, to kobiety. To właśnie kobiety mają dużo wątpliwości, czy powinny się tym zabiegom poddać i to właśnie one jak gdyby zyskują na tych zabiegach najwięcej. Podstawowym naszym zadaniem jest nawiązanie odpowiedniego kontaktu z pacjentem, przekonanie go o tym, że zabieg może być wykonany w sposób skuteczny i zachowanie maksymalnego marginesu bezpieczeństwa. I myślę, że ta wiedza, ta rzetelna wiedza, to, że nie musi pacjent szukać informacji w internecie, u sąsiadki, <laughs> tylko przyjść i porozmawiać ze swoim lekarzem, który chętnie odpowie na te wszystkie pytania, jest podstawową rzeczą, która powoduje, że pacjenci się zgadzają i ich lęki i obawy są znacznie mniejsze.
Proszę.
Dzień dobry, można?
Dzień dobry, witam,
Witam
Dzień
proszę bardzo.
serdecznie.
dobry.
Przyprowadziłam panu pacjentkę. Witam serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry pani Małgosiu, witam. Dzień dobry.
Agnieszka.
Sebastian Stec, proszę bardzo.
To jest pan doktor, który przeprowadzał na mnie zabieg ablacji i także odpowie ci na wszystkie twoje pytania i rozwieje wszelkie wątpliwości. Ja was zostawiam.
Proszę bardzo, spocząć sobie.
Do zobaczenia.
Chciałam się, panie doktorze, czegoś więcej dowiedzieć o samym przebiegu zabiegu ablacji.
Zabieg ablacji planujemy wykonać u Pani jutro z rana. Zabieg będzie wykonywany w znieczuleniu miejscowym, tam gdzie będziemy wprowadzać do serca elektrody, które będą odczytywać e, zaburzenia elektryczne w sercu. Będzie Pani miała znieczulenie miejscowe w okolicy prawej pachwiny i tam przez żyłę do serca będą wprowadzane e, elektrody. Ten zabieg potrwa około półtorej godziny. Będziemy stymulować serce, żeby sprawdzić, w którym miejscu w sercu ma Pani ten częstoskurcz. Także kilka razy będziemy Pani serce wprowadzać w szybkie bicie serca, takie jakie u Pani w życiu występuje, po to, żeby mieć pewność, w którym dokładnie miejscu znajduje się Pani arytmia. W czasie zabiegu Pani jest <clears throat> przytomna, rozmawiamy, bo bardzo istotne jest, żebyśmy ze sobą mogli rozmawiać w czasie zabiegu, bo niektóre Pani odczucia w czasie zabiegu czy arytmii chcemy wiedzieć, jak wyglądają. Będziemy Panią pytać, czy to jest Pani arytmia, którą właśnie wyzwolimy w czasie badania elektryczności w sercu, czy to jest ta arytmia, którą Pani ma w życiu. I jeśli to jest ta arytmia i będziemy mogli do niej dojść elektrodą, to będziemy to miejsce przygrzewali, a później jeszcze przez dwadzieścia trzydzieści minut sprawdzali, że już na pewno nie nawraca ten częstoskurcz. Moim celem jest to, żeby Pani mogła jak najlepiej być wyleczona, jak najsprawniej, ale też równocześnie jak najbezpieczniej. Mam przekonanie, że możemy zrobić ten zabieg u Pani bezpiecznie i cały zespół ma nad tym czuwać, żeby to było wykonywane na bardzo dobrym poziomie. Zabieg ablacji jest standardem na całym świecie w leczeniu arytmii serca. Jest to metoda, która całkowicie zmieniła postępowanie w wielu arytmiach serca.
Szukamy miejsca, w którym ta arytmia powstaje w sercu i podgrzewamy końcówką jednej z elektrod to miejsce do temperatury pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni.
Nie jest to zabieg, który jest wykonywany w znieczuleniu ogólnym, tylko wykonywany w znieczuleniu miejscowym. W trakcie zabiegu jest nam potrzebna dobry kontakt z pacjentem, potrzebna nam jest jego współpraca. To wszystko wpływa na bezpieczeństwo zabiegu.
Tu bardzo łatwo się robi częstoskurcz. Znów jest częstoskurcz, także ułóż do komory elektrodę do C S u i działamy. Podnosimy jakość życia, ograniczamy koszty leczenia i zapobiegamy powikłaniom. Januszu, teraz wprowadzamy echo wewnątrzsercowe. Mamy teraz izuprel i sprawdzimy jeszcze raz. Sprawdź teraz tak na bez izuprelu. Pani jest troszeczkę przyspieszony rytm w tej chwili, ale wszystko jest w porządeczku.
Dobrze, zaczynamy ablację. Grzeję.
Proszę. Mówimy tylko stop, jakby coś bardzo przeszkadzało. Lekkie pieczenie było, tak? Dobrze. Bardzo dobrze jest.
Lata.
Zaraz kończymy.
Lata.
Udało się opanować ten częstoskurcz i sprawdzić, w którym miejscu on jest. Wykonaliśmy kilka przygrzewań w punkcie, który odpowiadał za arytmię. Ta arytmia była permanentnie wyzwalana przed zabiegiem. Po zabiegu ani razu nie wróciła. Przez dwadzieścia minut obserwacji nie indukowaliśmy częstoskurczu.
Teraz wraca Pani do świata zdrowych, aktywnych. Myśli Pani o poszerzeniu swojej rodziny, prawda? O tym, żeby zacząć żyć pełną piersią, pełną aktywnością, prawda?
Było warto. Mam nadzieję, że moje życie teraz po zabiegu wróci do normalności i ataki częstoskurczu nie powrócą.
Sytuacja elektrofizjologii w Polsce nie jest jeszcze dobra. Wciąż zostajemy w Europie praktycznie na samym końcu w ilości zabiegu na milion mieszkańców. Jest co roku lepiej, idziemy jak gdyby do góry, natomiast niestety ta Europa Zachodnia w cudzysłowie też nam bardzo, bardzo ucieka.
Nazywam się Karolina Kocjan, mam siedemnaście lat, miałam arytmię.
Nazywam się Jadwiga Banaś, jestem ekonomistą, miałam arytmię.
Nazywam się Barbara Kokowicz, wykonywałam zawód piekarza, miałam arytmię.
Nazywam się Kukulska Ewelina, jestem z wykształcenia technikiem ekonomistą i miałam arytmię.
Nazywam się Ewa Grzegorzewska-Ramocka i miałam y, napadowe migotanie przedsionków.
Nazywam się Jerzy Pióro, jestem fotografem, miałem arytmię.